Witajcie, tu Patapon, ze mną jest biskup, a to jest nasza nowa seria z Lego Władca Pierścieni.
No i dobra, to sobie zaczniemy nową grę. Jaka wczytaj, kurde, jakie wczytaj.
A faktycznie, biskup ma świętą rację. Nowa gra.
No, my już trochę graliśmy sobie.
Tak, tak, tak. No, troszkę dużo.
Tak z tydzień, ale teraz dobra, nagrywamy i nie tak, no i sobie zaczynamy przygodę naszą, tak, okej.
It began with the forging of the Great Rings. Three were given to the elves, immortal, wisest, and fairest of all beings. Seven to the Dwarf Lords, great miners and craftsmen of the mountain halls.
Proszę?
And nine, nine rings were gifted to the race of men, who above all else desire power. For within these rings was bound the strength and will to govern each race. But they were all of them deceived, for another ring was made. In the land of Mordor, in the fires of Mount Doom, the Dark Lord Sauron forged in secret a master ring to control all others. One ring to rule them all. But there were some who resisted. A last alliance of men and elves marched against the armies of Mordor, and on the slopes of Mount Doom, they fought for the freedom of Middle-earth.
No i dobra, no i zaczynamy rozgrywkę, ja jestem kim, jeśli, aha.
Czekaj chwilkę. Dobra. Mam dobre sterowanie? Nie, złe, oczywiście.
Cholera, no to przepra przepraszamy, bo...
Of course. Przepraszamy. Zrobimy sobie opcje sobie... Kurde. E, opcje sobie muszę... Cholera, co ja klikam. Sorry. Opcje sobie muszę zamienić, bo sterowanie jest po prostu obrzydliwe. A ty masz dobre?
No, ja mam dobre, hehe.
Dobra. E, to zmień postać. To będzie trójeczka. Specjalna to dwójka, a skok to piątka. I akceptuj dwójkę.
No i okej.
Dobra, gramy.
I zaczynamy.
I jakby się ktoś nie połapał jeszcze z Lego Star Wars, to ja jestem tą drugą postacią. Biskup jest pierwszy.
No jestem tym Isildurem, czy ja jestem tym Elrond? Nie, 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 Elrondem nie. Tak, ja jestem Isildur. Jakby się coś nie połapał, a się zmienię w Elendila. Ha. No i dobra, co w takim razie trzeba tu tych orków wyzabijać.
Ha, to ja go zabiję oczywiście.
No tak, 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 pewnie, pewnie.
Ha. Q T E.
No takie trochę słabe Q T E, jak na Q T E, ale okej. Skoro uważasz, że to Q T E, no tak, w sumie.
Q T E dla dzieci.
Gini. Q T E raczej nie polega na wciskaniu jednego przycisku, ale skoro uważasz, że polega, no to twój problem. <laughs> Hehehe. No dobra. Daj, ja, kurde, dawaj mi tu, dawaj mi tu dziada. Bo to chyba problem polega na tym, że cały czas klikamy razem, wiesz? Nie, nie mogę się w niego zamienić. Kurde. Heh.
Ha!
No to...
Jam jest Elendil.
Tak, no cóż, trudno. Tu sobie bądź tym pierdzielem.
Który ma miecz, który zwie się Anduril.
Tak, tak.
Prawdopodobnie. Tak? Dobrze mówię?
Ale ja jestem lepszy. Ja zawsze jestem lepszy. Jakby ktoś się jeszcze nie połapał, to ja jestem ten lepszy.
Ha, zabiłem go.
Victory was near,
Tak, oczywiście, że się wydawało, ale oczywiście jak zwykle nie było.
but the power of the ring could not be undone.
No i okej, lecimy.
Posągu zapisu nie używamy, bo to się pakuje obrzydliwie na graczach.
No po prostu gry się, gra się wyłącza, się nie wyłącza się, tylko się yy, nie da się jej wyłączyć, zawiesza się gra.
Nie, ja tu stawiam opór. Sauronie, nie zabijesz mnie.
A ja mam miecz taki zarąbisty, tak. Okej.
Wredota. Tu, chodź tu!
Ja, kurde, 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 lecę, lecę, lecę.
My, szybko.
Nie, pierniemu. Dobra. Trzeba mu rozwalić jego laskę. <laughs> Nieważne.
O nie, on mnie zabije. O, zabił mnie. Nie zabił mnie, ha. Jestem za mocny. <coughs> Przepraszam.
Daję, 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 daję. A masz, a masz. Ja tak, dobra.
Jak się wkurzył.
A, tu ja ciebie biję. Ej, sorry.
Ja ten dobry jestem. Biskup. Ty jesteś lepszy.
To sobie Elronda zabij dla serduszek.
Dobry pomysł. Dawaj serduszka, ale ten... Jak tobie tam jest.
Elrondzie. Hehe.
No, dawaj serducha.
Tak, teraz mu tę laskę bić.
O, serduszko. O, teraz, szybko, szybko.
Tak, tak, tak. Kurde, orki głupie. Nie udało, nie zdążyłem.
No nie zdążyłeś.
Głupie orki.
Biskup, jesteś za wolny.
No wiesz już nie te lata. E, ps, nieważne. Nie, kurde, zabił mnie. Idiota.
Nie rozróżniam postaci z tym widokiem. Już, teraz, szybko.
Ja tak, rozwaliłem mu tę laskę.
Ładna była, nie powiem.
It was in this that Isildur, son of the king, took up his father's sword.
Przepraszam. Jedyny pierścień.
Sauron, the enemy of the free peoples of Middle-earth, was defeated. The ring passed to Isildur, who had this one chance to destroy evil forever.
No ja na chwilę sobie pójdę, muszę na chwilę wyjść.
Idź, biskup, jedź.
Follow me.
No to chwilkę poczekajmy na biskupa. Poczekajmy. Ja, zabiję cię.
No dobra, spoko, ja już jestem. Nie ma problemu. Tutaj to Gimli, to chyba może, a no taki popęka. No my takim, w każdym razie my nie możemy tego rozwalać.
Jestem wszechmogący, ja mogę. Biskup nie kłam. Żartowałem. <laughs> Jak się ktoś nie domyśli.
O, a tutaj jak mam ten krótki taki mieczyk, jak mi odciął, to już nie mam takiego fajnego błysku. He.
O nie!
Nie! Rozwaliło mnie.
Ty nie moto! Biskup, ty nie moto. Tutaj. Mniejszy posąg Saurona. No, szybko.
No. No spoko. Teraz sobie zabijemy troszkę orków.
Jaki to ja mam miecz słodki. Nie mogę otwierać ekwipunku chyba. Dobrze, głośno mówię, biskup, wystarczająco?
No chyba mówisz właśnie dobrze. Właśnie ci patapon.
E, wchodzę, wchodzę, wchodzę. Aha, tutaj, dobrze, dobrze. Już, już wchodzę. Trzymaj Isildurza. O, przepraszam.
No. Mamy jeden mini zestaw. Oczywiście raczej wszystkich mieć nie będziemy. Ale jest okej. Kurde, spadłem, cholera. Hej, no cóż.
Oj, biskup, biskup, biskup. Nieładnie. Dobrze, dobrze, dobrze nam jedzie. A ja mam nadzieję, że głośno mówimy wystarczająco.
No ja też tak mam nadzieję.
Hoch. Wszyscy zginęli.
Otwierajcie, pukał nie będę.
Proszę, zniszczymy te przerobione elfy.
W polskim Lego się niszczy, nie zabija. Jakby ktoś jeszcze nie, jakby ktoś nie wiedział.
No dobrze, tam szczegóły. Hehe.
Się dużo.
But the hearts of men are easily corrupted, and the Ring of Power has a will of its own. It betrayed Isildur to his death. And some things that should not have been forgotten were lost. For two and a half thousand years, the ring passed out of all knowledge. Until the ring came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of the Misty Mountains. For five hundred years it poisoned his mind. But something happened then the ring did not intend. It was picked up by the most unlikely creature imaginable.
What's this?
A hobbit, Bilbo Baggins of the Shire.
A ring.
No, pierwszy poziom, który jest prologiem, sobie skończyliśmy. Dostaliśmy Elendila Isildura i Elronda się tu nie dostaje.
Isildura i kogoś tam jeszcze, tak? Ha, ale dostanę do kopiania. Ha, prawdziwy bohater. Ile pieniążków? Coś koło czterdziestu tysięcy. Jesteśmy bogaci, biskup. Bogaci!
No,
Powiadam ci, mam czterdzieści tysięcy w złociszach.
no ma się to, jak się zarabia, no to wiesz, no, dużo można mieć. Szczególnie kiedy zbierasz kasę za złomy, nie? No rozwalasz coś i potem zanosisz na skup. Tak wysyłasz od razu, oni ci od razu kasę przysyłają.
Cicho?
So you mean to go through with your plan?
Cicho?
Yes, yes, it's all in hand. All the arrangements are made. I'm old, Gandalf. I need a holiday.
You will keep an eye on Frodo, won't you?
Two eyes, as often as I can spare them.
I'm leaving everything to him.
What about this ring of yours? Is that staying too?
You're right, Gandalf. The ring must go to Frodo.
Bilbo,
Hmm?
the ring is still in your pocket.
Oh, yes.
Rzuć palenie! Rzuć!
No,
Goodbye, Gandalf.
Goodbye, dear Bilbo.
The road goes ever and on down.
Till our next meeting.
Bilbo! Gandalf? He's gone, hasn't he?
He's gone to stay with the elves. One ring to rule them all. One ring to find them. One ring to bring them all. And in the darkness, find them. This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron. Sauron needs only this ring to cover all the lands of a second darkness. Frodo, he must never find it. Get up. Confound it all, Samwise Gamgee! Have you been eavesdropping?
I ain't been dropping no eaves, sir, honest. Oh! Must I do?
Make for the village of Bree. I'll be waiting for you at the Inn of the Prancing Pony. I must see the head of my order. You'll know what to do. Keep it secret. Keep it safe.
<laughs>
no, no śmiesznie wygląda moim zdaniem.
Dobrze, więc... To co, biskup, jeden poziom jeszcze, czy już może w końcu kończymy?
No nie wiem.
Hmm, nie wiem. No, może tak. Jeden poziom jest wystarczający.
No nie wiem, bo oczywiście sobie zapomnieliśmy nastawić stopera i nie wiemy, ile już nagranie trwa.
Nie, no starszy.
No, i dobra, no to...
To co, to chodź tu, biskup. Biskup, chodź tu, chodź tu, Frodo.
Jestem. O, dobra.
Dobra. No to co, patrzcie się na któryś z ekranów.
I... No, i tak.
No i co? No to co? No to trzymajcie się, cześć.
Się. Łapki w górę, trzymaj.
W górę, trzymajcie się.
No, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, trzymajcie.
Tujcie, łapki w górę, trzymajcie się.